Oczekiwania po występach naszych drużyn były dużo większe. Wszystkie zespoły zakotwiczyły na swoich boiskach i mogło to zwiastować świetny weekend. Nie wszyscy jednak sprostali zadaniu. Nie zawiedli na pewno gracze KS Milicz, którzy pokonali spodek Katowice 3 do 1 mecz był bardzo ciekawy i emocjonujący, o czym świadczą wyniki w poszczególnych setach. Pierwszego wygrali gospodarze 25 do 22, drugi zakończył się takim samym wynikiem, ale dla zespołu gości w tej partii zawiódł szczególnie atak Milicza. Szybko drużyna Krzysztofa Janczaka się zrehabilitowała, wygrywając trzeciego seta do 23 i czwartego do 22. Forma Miliczan od kilku tygodni jest bardzo wysoka, co może cieszyć. Wkrótce rozpoczną się play-offy i walka o awans do pierwszej ligi. Miliczanie są głównym dolnośląskim faworytem. W czwórce po 17 kolejkach rozgrywek są jeszcze sklasyfikowani siatkarze z Wałbrzycha. Wiktoria jednak gra ostatnio bardzo słabo, tym razem nie sprostała liderowi i uległa TKS-owi Tychy. Jeden do trzech. Ostatnie dwie partie wygrane przez TKS były wręcz dla Wałbrzyszan kompromitujące. W weekend wygrała natomiast bielawianka, która pokonała Juwanie głuchołazy 3 do 1, tylko w drugim secie przyjezdni zdołali triumfować. Na koniec zaglądamy do hali gwardii przy Krupniczej we Wrocławiu. Obiekt ten znów nie był atutem gospodarzy, którzy po ciekawym meczu ulegli wolejowi rybnik 2 do trzech w Tajbreku. Przyjezdni mieli zdecydowanie więcej argumentów i wygrali. 15 do 10. Liderem tabeli pozostał TKS Tychy, który ma wciąż 6 punktów przewagi nad drugim ks -em. Milicz. Wiktoria Wałbrzych jest czwarta. Ze stratą aż 18 punktów do lidera. Gwardia zajmuje ósme miejsce, a Bilawianka 9.